W tym filmie będę patrzył na szybę i oglądał motorki, porównywał odcienie czerwieni i błękit Maserati. I trochę pohałasuję. Siema, tu Chylo. Witam Was w stylu Dolce Vita i z nowym Morini X-Cape siedemset. Dzięki uprzejmości nowo otwartego salonu firmy V-Cruiser, tym razem w Krakowie, który jest dystrybutorem Moto Morini, Lambretta, Mondial, no i oczywiście Indian, możecie przetestować, a w tym ja, właśnie to cudeńko. Prawda, że piękny? Już poprzedni X-Cape sześćset pięćdziesiąt był przepięknym motocyklem. Pamiętam, że kiedy wyszedł, wszyscy dziennikarze zachwycali się jego aparycją, no bo nie ma co tutaj próżnować, po prostu w dzisiejszych czasach, czasach dzisiejszych wszystkich tych adventurów, wszystko jest takie raczej takie samo, ciężko się wyróżnić, ale Morini dało radę, bo mimo że aktualnie mamy tu chiński kapitał, to w dalszym ciągu jest to marka włoska, która składa we Włoszech i Włosi odpowiadają za projektowanie, a co najważniejsze, nie mamy tu chińskiego silnika, bo w poprzednim Morini, czyli X-Cape sześćset pięćdziesiąt, za napęd odpowiadała jednostka japońska Kawasaki, robiona na licencji dla Morini, dobrze znana, e, również mi z mojej Cagiwy, którą możecie obejrzeć gdzieś sobie tutaj. I jak sami dobrze wiecie, ten silnik bardzo ładnie brzmi, bardzo ładnie chodzi, zasilał mnóstwo różnych fajnych modeli motocykli, w tym właśnie Morini. Natomiast no, nie miał zbyt dużo, y, pary, ponieważ tam było raptem sześćdziesiąt pięć koni w Kawasaki, czy siedemdziesiąt w wersji R sześć N. Yy, w Versysie było sześćdziesiąt pięć, natomiast Morini miało sześćdziesiąt jeden i trzeba przyznać, że było to troszkę mało. Mało tym bardziej dlatego, że przez wszystkie aktualne normy, yy, spalania po prostu była dziura w obrotach przy między pięć a sześć tysięcy obrotów, no i taki herlawy wydech. Zresztą tylko spójrzcie, jak to wygląda.
Piękne LEDowe lampy, troszkę nawiązujące według niektórych do stylu Ferrari cztery osiem osiem. A nocą świecą właśnie tak. Szprychowane koła w tej wersji uterenowionej, za które dopłaca się gdzieś dwa tysiące. Oczywiście Brembo pływające, bo inaczej być nie może. Również mamy A B S. No i najważniejsze, prawdziwe zawieszenie Marzocchi. Oczywiście w pełni regulowane. I oczywiście zarówno z przodu, jak i z tyłu. Nowy silnik o pojemności siedemset i siedemdziesiąt koni z dość fajnym momentem i poprawioną reakcją w środkowym zakresie. Teraz ta dziura się troszkę obniżyła między cztery a pięć, natomiast pięć a sześć jest petarda. I oczywiście orły, tak jak i u mnie, są wszędzie. O tu, o tu i tu też. No i oczywiście tu. Tak samo jak symbol M M od Moto Morini. O tu i tu i tu. W ogóle Morini to kocha te swoje logo, zresztą jak większość Włochów, i bardzo dobrze. Osprzęt Brembo jest oczywiście wszędzie. Co prawda nie ma radialnej pompy, ale hamulce są naprawdę wyborne i wystarczają. Z tyłu również, chociaż tył jest bardzo twardy, lepiej, bardziej bym powiedział, że w formie deski wspomagającej, natomiast rzadko trzeba go używać. Sprzęgło na linkę to dzisiaj już rzadkość w motocyklach bez quickshiftera. Natomiast tutaj działa ono świetnie. No i Włosi się postarali, bo mamy parę udogodnień specjalnie dla turystów. Oczywiście ładnie umieszczone gniazdo U S B do ładowania. Tu sobie możemy zaczepić telefonik. Fajna rzecz, której nie wiedziałem, to jest możliwość przestawienia kierownicy o różnej odległości od jeźdźca. Popatrzcie, teraz jest w stylu, w miejscu środkowym. Oczywiście dla uterenowionych składane sety, podnóżki. Prosty system opuszczania i podnoszenia szyby na zębateczkach. Natomiast sama szyba wprowadza spore turbulencje. No cóż, wydech tak niby jest zasłonięty, niby nie. Z boku wygląda to fajnie, natomiast od koła może coś tutaj się nam dostać. Za to szprychy wyglądają zawsze rewelacyjnie. Bardzo podoba mi się też ten nowy panel boczny tutaj z wylotami z chłodnicy. Wygląda to rewelacyjnie i przede wszystkim bardzo rajdowo. W ogóle cały ten motocykl wygląda jak Dakarówka, tylko dużo lżej. Piotrek Baryła, czyli Bary, w swoim teście narzekał tutaj na tylne sety, że one nam niestety troszkę blokują buta i ja się z nim nie zgodzę. Mam zwykłe buty miejskie, jeździłem również w sportowych yy, swoich na, na ściga i bez najmniejszego problemu w moim Granpasso, do którego chyba warto byłoby porównać ten motocykl, ale porównywać będę specjalnie dla Was i dzięki uprzejmości salonu V-Cruiser Kraków Najnowszego Moto Morini X-Cape tysiąc dwieście. Tak, możliwe, że będę pierwszy w Polsce. Zobaczymy. Na pewno porównam go do mojego granpasso. Myślę, że Wam test się bardzo spodoba. Natomiast wracając do setów, mówił, że blokują. W moim granpasso bardzo mi to przeszkadza, nieważne w jakich butach, że tutaj nogi o to uderzają. Natomiast tu, dzięki temu dużemu otworowi, nie ma najmniejszego problemu. Jest bardzo, bardzo wygodnie. W ogóle pozycja jest taka troszkę nakedowa. No to jeszcze sprawdźmy, co słychać pod siedzeniem, skoro to turystyk. Odpinamy połówkę kanapy, no i oczywiście oryginalny zestaw narzędzi, jakaś kostka i niezbyt duży schowek, co jest domeną dzisiejszych motocykli. No cóż, troszkę szkoda, bo liczyłem na więcej, natomiast no i tak nie jest źle. Przednie siedzenie, pod którym jest akumulator, bezpieczniki, odkręcamy dwoma śrubkami, więc też serwisowo myślę jest proste. Samo siedzenie jest miękkie, myślę, że pasażerowi będzie tu wygodno, wygodnie, nogi są dość nisko, wydech daleko, uchwyty są solidne, a dodatkowo mamy seryjny uchwyt na kufer centralny, co również dzisiaj zdarza się rzadko. Oczywiście dla Was to sprawdziłem. Żona mówi, że bardzo w porządku. Ogólnie motocykl sprawia bardzo, yy, sprawia wrażenie bardzo łatwego w obsłudze. Popatrzcie, na przykład tutaj mamy dolewanie płynu chłodniczego, nie trzeba nic rozbierać, odkręcać. To jest świetna sprawa. Z drugiej strony olej. Tak jak mówię, wszystkie tu przełączniki, piloty są bardzo intuicyjnie i przede wszystkim bardzo dobrze wykonane. A przecież to główne obawy w chińskim motocyklu. Tutaj jest świetnie. Spójrzcie tylko na ten wyświetlacz T F T. Specjalnie pokazuję Wam go w pełnym słońcu, które dokładnie razi nas stamtąd, że widać go nawet w takim słońcu całkiem nieźle podczas jazdy, a to myślę duży plus. Wyświetlacz pięknie nas wita, zarówno logiem firmy, jak i nazwą motocykla. Mamy kilka funkcji, menu jest dość przejrzyste. Na wyposażeniu kamera, nawigacja, wyświetlacz biegów, grzane ręce i tyłki. T C, możemy wszystko przestawić, niestety polskiego języka brak. W wersji Golden mamy jeszcze grzane manetki, tutaj akurat ich nie ma, bo to wersja środkowa, czyli nie najtańsza, ani nie najdroższa. Wersja yy, najdroższa kosztuje tam trzydzieści cztery trzydzieści sześć tysięcy, a wersja yy, podstawowa dwadzieścia dziewięć pięćset, czyli niecałe trzy dychy, bardzo fajnie. Troszkę szkoda, że nawet w opcji wyposażenia nie ma quick shiftera. Oczywiście to nie jest ten target, bo to jest motocykl typowy dual sport do jazdy po szosie, do jazdy w lekkim terenie, co sprawdziłem, pozycja jest fajna, także jazda na stojąco jest dużo przyjemniejsza niż na moim X-Cape'ie, na moim granpasso, który jest notabene troszeczkę lżejszy niż ten motocykl, natomiast ma inaczej środek ciężkości. Dlatego tego mi minimalnie brakuje. Sama skrzynia chodzi bardzo fajnie, aczkolwiek wrzucenie neutrala wymaga przyzwyczajenia. Przy moim wzroście przeciętnego Włocha, czyli metr siedemdziesiąt dwa, zgięcie nóg jest bardzo przyjemne.
Nie trzeba się specjalnie wysilać. Tak samo kierownica ma tutaj, myślę, układ bardziej nakedowy niż typowo adventure'owy, co mi akurat bardzo pasuje. Będzie to na pewno świetny kompan podróży szosowych. Natomiast, natomiast gdybyśmy przekręcili tu mostki kierownicy do przodu, to obawiam się, że skręcanie mogło na full kierownicy mogłoby nam tutaj uderzać o ten licznik. To jest mały detal, natomiast w drugą stronę jest tutaj sporo miejsca, gdybyśmy ją sobie przybliżyli. Wahacz jest oczywiście aluminiowy, co jest również nieoczywiste w tej klasie. No i powtarzam, strasznie podoba mi się ten wydech. Jest to chyba najlepsza wizualna zmiana względem poprzedniego X-Cape'a sześćset pięćdziesiąt i myślę, że jakbyśmy sobie tu wyjęli D B Killer, to on będzie naprawdę fajnie brzmiał, chociaż przyznam, że nie jest źle. Zresztą posłuchajcie. Nawet dźwiękowo w żaden sposób nie da się tutaj wyzbyć rodowodu Kawasaki, ale przecież nie jest to wada. Nawet myślę, że zaleta względem innych chińsko-włoskich marek, gdzie silniki są przeważnie typowo chińskie. Bardzo mi się też podoba, jak została tutaj ukryta ta rama w stylu Kawasaki. Praktycznie ciężko by się było kapnąć, że w ogóle ten motocykl jest zbudowany na tamtym modelu i czerpie z niego garściami. Co fajne, waży na sucho dwieście trzynaście kilo, czyli nie jest źle względem sześćset pięćdziesiąt. Troszkę się postarali, ona ważyła chyba dwieście dwadzieścia. To na przykład jest z tworzywa, też jest fajna sprawa. Dużo różnych elementów, natomiast wszystko jest wykonane, myślę, naprawdę świetnie i nie ma się do czego doczepić. Kanapa kierowcy oczywiście też jest wygodna, mimo kanciastego kształtu nie uwiera nas tutaj nigdzie w nogi, jest bardzo miękka, dobrze wykończona. Spójrzcie na te podwójne szwy. No, petarda, myślę, że wytrzyma długie lata i wiele tysięcy kilometrów podróży. A jak to jeździ? Zaraz sprawdzimy. Prowadzi się naprawdę dobrze, a konstruktorzy poprawili zwłaszcza reakcję w środkowym zakresie, która była bolączką modelu sześćset pięćdziesiąt. W zakresie między pięć a sześć i pół tysiąca obrotów jest całkiem nieźle. Jednostka jest szorstka, ale całkiem elastyczna. Nie musimy mocno wachlować biegami, chociaż sama zmiana jest całkiem przyjemna. Ale turbulencje powyżej stu sześćdziesięciu są dokuczliwe. Za to najbardziej zaskakujące są hamulce. Nie dawałem im dużych szans, a naprawdę dobrze działają, są dozowalne i zatrzymują tą kobyłę w miejscu. W końcu to Brembo ze stalowym oplotem. Tak ma być. Pozycja jest zdecydowanie bardziej nakedowa niż endurowa, natomiast jazda na stojąco jest tutaj bardzo łatwa i przyjemna. Zwłaszcza że środek ciężkości jest niżej niż w moim granpasso.
Spalanie również będzie podróżniczym atutem, bo ledwo ujechała jedna kreska ze wskaźnika zbiornika. Myślę, że cztery pięć litrów jest jak najbardziej realne. X-Cape będzie świetnym wyborem dla początkujących, ale także dla powracających na motocykl po latach i myślę, że dla kobiet z racji niedużej masy oraz wszystkich z żyłką szutrowca. Wiem, że wieje i większość z Was będzie marudzić, że słaby dźwięk, zresztą spokojnie już nad tym pracuję. Zakupię mikrofon, będzie, myślę, jeszcze lepiej. Natomiast co, jeśli mógłbym porównać ten motocykl do czegokolwiek, no siłą rzeczy porównuję do mojego granpasso, ale to przepaść wiekowa, tak? Mogę porównać silnikowo do Cagiwy, ponieważ miałem tam wsadzony silnik z E R sześć. Yy, ale najbardziej ten motocykl myślę, że należy porównać do Benelli T R K siedemset. Yy, zapraszam również do testu, wyświetli się Wam o, gdzieś tam. Ten motocykl, myślę, jest naturalną konkurencją, podobna cena, podobne osiągi, bardzo podobne, e, maszyny, zresztą same marki w sobie są podobne. Myślę, że kwestia wyboru to kwestia preferencji, co się komu bardziej podoba. Co nie zmienia faktu, że Morini sprawia wrażenie lepiej wykonanego. Te wszystkie przełączniki, piloty, plasticzki, wszystko sprawia wrażenie lepszej jakości, grubsze, lepiej wykonane, a myślę, że to jest dużo na plus, by jednak wybrać właśnie jego. Dodatkowo, czy się komu podoba, czy nie, no to Morini nie kryje tutaj konszachtów z krajami Azji, czyli w tym wypadku Chinami. Także zapraszam Was do nowo otwartego salonu Moto Morini Kraków V-Cruiser do samodzielnego przetestowania i wyrażenia swojej opinii, czy może chcecie X-Cape'a, czy może kogoś z jego konkurentów, czy czekacie na starszego brata. Zapraszam do subskrybowania. Ciao!